Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei, powracamy do Dante's Inferno u mnie na kanale i lecimy tam, gdzie dokładnie skończyliśmy. Powoli dobijamy do piekła, przed nami Charon, przewoźnik Charon. No i oczywiście hmm, kolejne zapożyczenie, tak to ładnie nazwijmy, z God of War'a, czyli sekwencję przechodzenia po linach. No cześć.
You there, stand aside from those that are dead.
Charon we własnej łodziowatej osobie.
Where is Beatrice?
She made a very foolish wager.
To nie jest... To nie jest jakaś dobra okazja do gadania.
Take me to her! My life, my soul for her return!
You fool, those belong to us already.
Dante zaoferował swoją, swoje ciało i duszę
Now the final crossing.
za powrót, za bezpieczny powrót Beatrice. Jednak Charon stwierdził tylko, że te już od dawna należą do niego. Skubany dupek z niego, nie? Okej, tutaj widzimy jakieś... Wow! Coś przepiekło mi zad, nieładnie. Co to kuźwa jest w ogóle? A, no tak, racja, ta, to, to, był, to była specjalna skrzynka, tak to nazwijmy, na artefakty. I mamy tutaj paznokieć Charona, jeśli nie mylę. Nie mam, albo wiosło? To jest kuźwa oar, nie mam zielonego pojęcia. Wymaga e, trzeciego poziomu świętości. E, co nam to daje? Jeśli będziemy rozgrzeszać przeciwników oraz przeklętych, dostaniemy dodatkowe, dodatkowego expa. To się może przydać, aczkolwiek to może później. E, znaczy, nie możemy jeszcze tego ubrać, bo no, wiecie. Trzeci poziom świętości. No, kurde. Ach, te zmieniające się kąty kamery.
Now I bear you the cold, the eternal, everlasting darkness.
Tak, odgrażaj się, odgrażaj się, Charonie. Zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni. Ja przeszedłem tą grę i dobrze wiem, że to ja się będę śmiał ostatni. Znaczy, no. No, to ja się będę śmiał ostatni, dokładnie. Przed nami kolejny grzesznik. Okej, i zagadka. Co mamy za zagadkę? Jakaś skrzynia się tutaj miota. Czy nie ma tutaj na przykład nic, nic wyżej ukrytego? Tutaj widzę... Tutaj widzę rzecz. A więc tak, co robi ta wajcha przede wszystkim? Przesuwa... Przesuwa tutaj platformę. Tak, grałem w tą grę już troszeczkę temu, więc no może moja pamięć nie, nie, nie do końca jest w tym wypadku najlepsza. Dobra, dobra, wiem jak wszystko, wiem jak wszystko działa, ale nie pamiętam rozwiązań zagadek. Czekajcie.
Czemu się przy... Wow. Tam ktoś się topi na dole. Masz jakiś syf pod pokładem, pod pokładem Charonie. Okej, nie mam pojęcia, co mi daje przesuwanie tej platformy. Na pewno mogę przesunąć to. Na pewno nic tutaj nie ma? Nie, okej. A, dobra, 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 widzę. Ogarnąłem. Nie, nie, nie w tą stronę. Ewentualnie może... A nie, dobra. Już... Ewen... Na czym polega ta cholerna zagadka? Jeśli wep... A, dobra, już wiem, już wiem, dobra. I got this. Wpychamy to tutaj. A tego tutaj nie wciągnę, ale dobra, spoko. Ju- już to mam. Okej, teraz ta kładka może robić mi za przejście. Tutaj mamy kolejną znajdźkę oczywiście. I kolejny, kolejny pieniążek naszego znajomego Judasza. Wow! Skrzynia mi się zsunęła. A tak, swoją drogą. I tam mam, tak jak mówiłem, kolejnego grzesznika. Czekaj, no okej, oczywiście tutaj kuźwa nie dolecę. Kuźwa temy. Dobra, wiem, o co chodzi. E, I tutaj jakby jest coś, co mnie ciekawi, ponieważ wiadomo, mamy sobie tych grzeszników i to są po prostu, jak mówię, osoby historyczne, mitologiczne, slash e, biblijne, wiecie, o co chodzi, żeby za bardzo nie wnikać w temat. I teraz wiadomo, że oni, żeby wylądować w piekle, popełnili różne grzechy. I teraz nie jestem pewien, czy gra nie ma jakiegoś skryptu, czy jakiegoś zamierzenia, że gracz powinien jednych karać, innymi, innym odpuszczać grzechy w zależności od tego, co zrobili, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby, była, żeby było to jakoś super opłacalne. Od po prostu jestem ciekawy, czy coś takiego istnieje, jakiś z góry założony sposób na osąd tych osób.
Your immaculate father hereby absolves you of all your sins!
Kolejne wspomnienia z, z Krucjat.
Is it true we can absolve our sins without confession? Would a Bishop lie?
Promise me you will protect Francesco. You will protect Francesco. Promise me. Promise me. Promise me.
I will protect your brother like he is my own.
Okej, wiemy o kolejnej już e, obietnicy, którą złożył Dante. O tym, że będzie chronił brata Beatrice podczas krucjat, czyli Francesco. Okej, kogo my tutaj mamy? Orfeusz. No cóż, czas, czas na Guitar Hero na organach kościelnych. Tylko że bez faktycznej muzyki. Tak, tutaj oczywiście po tym jak przedstawiony w tych no, wspomnieniach jest biskup, dobrze wiemy, że gościu ściemniał i na, mm, na przystępujących do krucjat nie czekało nic innego niż potępienie. Grzechy nie zostały odpuszczone, a krucjaty były tylko i wyłącznie barbarzyńskim aktem. Tak, generalnie wkurzające jest to, że nie możemy na przykład kliknąć dwóch klawiszy naraz, mimo tego, iż niekiedy typowo właśnie niekiedy typowo właśnie te kuleczki podlatują, te grzechy podlatują w tym samym momencie. I mamy drugi poziom, poziom świętości, proszę bardzo. Eee, szybko to idzie definitywnie. Szybciej niż na pewno ten zbezczeszczenie, to na sto procent. Ja mam expa, mam prawie dwa tysiące. Hmm, co my tutaj mamy? Jakąś technikę. Więcej many, więcej tego. O, wzmocnione lodowe uderzenie, a raczej ścieżkę sprawiedliwości, jak to jest pięknie określane. Trzęsienie ziemi. Tempest. Holy Barrage. Na pewno wezmę sobie potem to. Dokładnie. Amen. Hello. No co tam? Płońcie gnoje. A dobra, tego się nie spodziewałem. Czas na magię. Płońcie w ogniu piekielnym, czy coś tam. Tak, z nimi podobnie jak z harpiami w God of Warze nie opłaca się walczyć. Zamiast tego podchodzimy, chwytamy, Dante robi resztę. No. Pięknie.
Bijemy combo! Spam, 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 spam. Na potędze spamu żryjcie me krzyże. O! Czas na karę! O tak, gilotynka. O Jezu! No, come on, come get some. Czemu ja tak lubię kontry w grach? Nawet jeśli nie są zbyt fajne. Definitywnie jest coś fajnego w oddaniu... E, coś satysfakcjonującego w oddaniu przeciwnikowi jego własnego damage'a, prawda? Hadouken! Gnij w piekle! Ej ty! Jeśli to już będzie ostatni, który potrzebowaliśmy do... O, dobra, mamy pierwszy poziom zbezczeszczenia. Okej, teraz e, dwa tysiące... I teraz kurde, czy chcę wydłużyć zasięg chwytu, czy może jednak... E, dobra, miejmy to już za sobą. Teraz nasza kosa dostała taki bardzo fajny wysięgnik, dzięki któremu będziemy mogli łapać z dalszej odległości. I znowu ty, tak? O. Widzicie jak, jak... O, pyk. Kurde, jak się nimi rzucało? Na sto procent dało się jakieś nimi rzucać. Tak, teraz już do końca gry będziemy mogli bez żadnego problemu rozgrzeszać wrogów, ponieważ mamy już to, co chciałem osiągnąć. Tak, swoją drogą, jak już mówimy o do końca gry, jak już padło to, to piękne sformułowanie, no to wiedzcie, iż ta gra nie jest zbyt długa, więc nie znudzicie się nią. Spokojnie, to na pewno nie. Znaczy jest nawet dosyć ciekawa, ale jednak no nie jest, jak mówię, zbyt długa, więc no nie ma jakby prawa się nią znudzić po prostu.
Potem ulepszymy sobie tą magię lodowego uderzenia, czy tam ścieżki sprawiedliwości. Ja będę nazywać to lodowym uderzeniem, bo jakoś nie wygląda mi to zbyt, na zbyt sprawiedliwą ścieżkę. Dobra, nie będę odpalał Redemption Mode, bo jednak twierdzę, że ten pan się zaraz wyrąbie. Tak właśnie myślałem. Niestety dokładnie ten sam Quick Time Event za każdym razem. Znaczy, animacja ta sama. Quick Time Event inny? A może w sumie nie? Nie, chyba dokładnie ten sam, nieważne. Animacja zawsze jest ta sama, aczkolwiek spokojnie tych gości jakoś super dużo w grze nie będzie. To jest fajne, bo tym skurwysynem możemy łapać tych wielkoludów i ich pożerać. To jest całkiem spoko. Całkiem satysfakcjonujące, od po prostu. Płońcie! Wiem to, że generalnie, wiecie, Dante, który jest, wiecie, nie jest jakby półbogiem jak Kratos czy coś takiego i nie ma jakby logiczno-fabularnego wytłumaczenia, czemu jest takim koksem, wbija sobie do piekła jak do siebie i po prostu wyżyna absolutnie wszystko, co stoi mu na drodze. I nieważne jak wielkie obrzydlistwo stanie mu na drodze, on po prostu zabija to i tyle. Czas na dekapitację. Mówiłem, że ja będę się śmiał ostatni. Tak, te bestie również umieją chodzić po ścianach. Podobnie jak Dante. Ej, co jest? What the hell? Co się stało? Przecież byłem... Okej. Chyba muszę po prostu skakać cały czas, tak mi się wydaje. Tak typowo byłem wyżej na moje. Okej, dobra, skoro gra twierdzi inaczej. No, czy mógłbyś się kuźwa ruszyć? Dziękuję. No, dajemy ci opcję iścia po prostu, aczkolwiek jeśli będziesz szedł po prostu, to zginiesz, więc... Wow, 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 no come on! Jeśli będziesz szedł po prostu, to kuźwa zginiesz, więc musisz skakać. Spoko. Gówniane quick time eventy. Mówię, dawno nie grałem po prostu w grę, która takowe miała, więc zdążyłem się troszeczkę odzwyczaić. Dalej! Jezu.
Okej. Porzuciliśmy naszego wiernego wierzchowca. Go, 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 go. Biegnij, Dante! Oh shit. Holy balls. Oh! Widzę punkt zaczepienia. Tak, ta kosa też umie robić tego typu rzeczy. I przelecieliśmy. Okej, mamy tutaj save, aczkolwiek jeszcze nie... O, tam jest na dole kapliczka. Mogę do niej zejść. Dobra, skorzystamy sobie z save'a oczywiście. Tak, zawiesiłem się na chwileczkę, ponieważ ktoś wysłał mi wiadomość na, na kompie i zwątpiłem. Virgil, jesteśmy w Limbo.
Beyond Limbo is the fallen King Minos, judge of the damned. But for those who remain in Limbo, the rest shall be sentenced to the circles below.
Okej. Przed nami Limbo, gdzie włada król Minos, który osądza
And who remains in Limbo?
Here suffer those who did not sin, yet did not have the required portal of our faith.
martwych.
Their punishment is the denial of paradise.
Okej, Limbo, czyli między piekłem a niebem.
Did ever any soul pass through here who was afterwards saved?
Ni to dobre, ni to złe.
I once saw the Mighty One, crowned with victory. Take from here the shade of our first parent, of his son Abel, of Abraham and others. But before these, no soul was ever saved.
Co jeszcze? Okej, spadasz już. No problemo. Hmm, czekajcie, bo fascynuje mnie ta kapliczka tutaj. O, tak, tak, przez calutki poziom, co i tak nie jest zbyt długo, będziemy słycha- słyszeć właśnie <clears throat> wypowiedzi króla Minosa, który osądza e, dusze, dusze, dusze zmarłych. W sensie osądza, e, przyznaje do odpowiednich kręgów piekła, na przykład teraz wykrzyczał zdrada przed chwilą, tak więc gniew, proszę bardzo. O, właśnie widzimy króla Minosa, strasznie brzydki popapraniec z jakimś długim języko-ogonem. Fraud to chyba, nie wiem, kłamstwo? Nie jestem pewien. O, właśnie, tak. O, a to, okej, dobra, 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 dobra. To oni eksplodują. To, to nimi w sensie można rzucać. Musimy wypatrywać tych dupków, bo mogą być przydatni w boju. O, obżarstwo. O, cześć Charonie. Panie!
Tak? Jest, dalej jesteś cwany? No, okej. Nie mam pojęcia, po prostu uważam to za mega kozackie, że... O, ten, odcięliśmy głowę Charonowi, a on i tak jeszcze, wiecie, gadał shit na, na nasz temat. O, zepchnijmy jego głowę do czeluści piekła, tak? Dla pewności, nie? Żeby był jeszcze bardziej udupiony. Co my tutaj mamy za artefakty? Dante może odbić nadchodzący damage i odepchnąć przeciwnika? Czegoś, wymaga to czegoś w ogóle? Nie, dobra, to bierzemy, why not? A właśnie, swoją drogą mogę też na przykład wziąć teraz obrażenia od kosy, ponieważ mamy już pierwszy poziom. Póki co nie mamy nic lepszego, więc możemy na dobrą sprawę i to zaekwipować. Potem artefaktów będzie dużo, kuźwa, więcej. A, to, to, to jest ta kapliczka, okej. No. Próbuj dalej. Próbuj dalej. Albo nie. Pierdolę tą ziemię. Hadoken! Sayonara. O tak, proszę. Pierwszy zestaw. O, trzy tysiące expa. Mm. Co by tu teraz kupić? Okej, więc mamy odbicie. Okej, chyba kupimy odbicie i po prostu pożegnamy się z drzewkiem zbezczeszczenia. Mamy tysiąc pięćset jeszcze. Z tym można coś zrobić. Zapewne. Hmm. <laughs> Holy Protection. A, po prostu zwiększenie defensa. Że to już są drogie skille, żeby nie było. Dobra. Kij, pierwszy rządek, boom, proszę bardzo, pozamiatane. Nasz Hadoken teraz wzmocniony. Jakby to nie był Hadoken. O tak! Prawie jak miecz świetlny Kylo Rena w nowych Star Warsach, nie? Tylko że w innym kolorze. No i dobrze wiemy, że do Limbo również trafiają dzieci, które zmarły przed chrztem.
I saw a fire that overcame a world of darkness.
Więc, no cóż, oto i dzieci. I powiem wam, co jest najbardziej creepy w tym wszystkim, ponieważ jak większość rzeczy w tej grze, te dzieci również były mocapowane, wiecie. Były, to były faktyczne dzieci, które, na które były nałożone jakieś kombinezoniki do motion capture. Ich ruchy były przenoszone na No cóż, do gry. Tak więc e, zabijając te dzieci, zabijamy coś, da, rzeczy, które były wzorowane na prawdziwych dzieciach. To trochę creepy. Swoją drogą Visceral definitywnie ma coś przeciwko dzieciom. Jakiś, nie wiem, szef zapewne zbytnio ich nie lubi, czy coś ten deseń, ponieważ pragnę przypomnieć, że w Dead Space'ie dwa, również od Visceral Games, e, no, również mieliśmy okazję walczyć ze zmutowanymi, obleśnymi dziećmi. Tak więc definitywnie ktoś w Visceral dzieci nie lubi. Tak jak mówię, piekło w Dante's Inferno definitywnie przebija klimatem i odwzorowaniem warunków, jakie powinny przedstawiać, niż cokolwiek, co widzieliśmy w serii God of War.
The unblessed infants. Baptism they did not have. The one gate to the true faith was never shown to these newborn souls. Limbo shows no mercy for these babes.
Tak, Virgil generalnie właśnie opowiada nam o różnych aspektach piekła.
Shade or living?
Właśnie teraz powiedział o tych dzieciach. To, co przed chwilą ja powiedziałem. A, i dostaliśmy kolejny artefakt.
No, not living, though once I was. I lived in Rome under Augustus, in the time of the false and lying gods.
Okej, Dante spytał się Virgila, kim w sumie jest. Powiedział, że żył kiedyś w Rzymie. A tak, swoją drogą artefakty również levelują. Ciekawostka. Wszystkie, o, wszystkie ataki krzyżem zostały wzmocnione. No to, to definitywnie coś dla nas w tym momencie, nie? Okej, teraz czy chcemy iść wyżej, czy chcemy iść w lewo? To jest pytanie. Gincie! Ach, pięknie eksplodują. Okej, wydaje mi się, że wyżej jest właściwa droga, tak więc zerknijmy, co gra nam przygotowała tutaj. Wow, hello. Jakieś ciekawe wyzwanko. Lust, czyli pożądanie. Ha, tam też będziemy. To będzie zabawne miejsce. Musimy jakby wytimingować dobrze moment. Dalej, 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 dalej. O! Ha, czy ja chcę iść tędy? Okej, chyba tędy. Mam tutaj kolejnego grzesznika. A raczej grzeszniczkę, sądząc po imieniu oczywiście. Okej, do nieba, panienko Elektro. Widziałem cię w Daredevilu, a nie była jakaś spoko postacią, ale bez przesady z tym piekłem, nie?
Ekscytujące, prawda? To jest śmieszne, ponieważ kiedy wysyłamy ich do piekła, kiedy karzemy ich, to no cóż, po prostu ich zabijamy, nie ma żadnej minigierki, a tutaj ktoś postarał się, żeby o, ten... Dobra droga niech będzie drogą cięższą, bardziej wyzywającą, bardziej wymagającą od gracza, więc...
The divine right.
<laughs> Więc nie wiem, dajmy tę minigierkę czy coś takiego.
Thy kingdom come.
Imponujący widok. No nic, spadajmy stąd. W sumie ile dostaliśmy duszyczek? tysiąc czterysta mamy, okej. Herezja! Okej, niech będzie herezja. Kolejna fontanna z expem. Po prawej coś może? Nie. Totalnie nic. A już się spodziewałem. Coś tutaj? Nie. Totalnie nic. Gluttony. Generalnie, żeby nie było, oczywiście, jako że od absurdu rzeczy jest tutaj wzorowanych na, na grzechach głównych, siedmiu grzechach głównych, to oczywiście mi jako nerdowi anime kojarzycie wszystko z Full Metal Alchemist, ale tak jak mówię, skrzywienie po prostu. To tylko skrzywienie. E, e, e. Do nieba gnoju! O, znowu ty. Kuźwaj, dzieci. Do łóżek, dzieciaczki, to sprawa dla dorosłych. No cóż, przynajmniej bije z krzyża, nie z kosy, tak? Więc jest to troszeczkę mniej bolesne do oglądania. Swoją drogą, czekajcie. Ja to nie mogę wejść, prawda? Nie, nie jestem w stanie. Okej, czyli droga wiedzie gdzie indziej. No, jak zwykle dohopsamy sobie do kolejnego save'a i zakończymy odcinek. O, drzwi z drogi. Hello.
Nie mam powiedzieć, co to jest, a ja chcę to rozpieprzyć z jakiegoś powodu. O, widzicie, dusze były w środku. Wiecie, twórca tego posągu tak dużo pracy w niego włożył, że aż dostał duszy, nie?
In this place reside pagan souls and honored names which resound in your life above. Though denied paradise, they dwell distinguished from the manner of the rest.
Okej, czy w tym miejscu również osądzane są pogańskie dusze?
Who is honored here?
Hector, Caesar, King Latinus, Camilla, I cannot give full account. The telling would come short of fact.
Jeszcze? A, to jest to powiedzenia. Wyjątkowo żadnego prezenciku dla nas. Tak, niestety tutaj jakby lore piekła nie jest zbyt interesujący. Znaczy niekiedy są to fajne jakby tam jakieś szczególiki, ale nigdy nie ma tutaj takiego jakiegoś wow, to totalnie zmienia oblicze tej gry, czy coś ten deseń. Raczej takie rzeczy dla laików re- religijnych, którzy na przykład nie do końca wszystkie rzeczy ogarniają, jak, jak kto i dlaczego tutaj trafił. Więc głównie właśnie gadam z tym gościem dla artefaktów, które daje.
Saladin, the legendary Kurd who reclaimed the holy city, from whom even the brave Lionheart could not wrest it back.
The forces of Saladin are routed. Dante, do you hear me? We have taken the city.
Okej, czyli no cóż, bitwy, yy, bitwy na krucjatach rozgrywały się yy, dobrze na rzecz yy, tutaj Dantego i jego, że tak wyrażę, znajomych. Aczkolwiek, no cóż, nie wiem, czy to jeszcze dobrze dla nas. Okej, mam tutaj parę rzeczy widzę. Tam była jakaś dźwignia, tutaj mam fontanny, tutaj nie ma nic. I przed nami save, tak więc dobra, teraz podejdziemy sobie do save'a i zakończymy odcinek. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnych odcinkach Dante's Inferno u mnie na kanale. Na razie.